Witam, w dzisiejszym odcinku zagrałem sobie w FIFA World Cup Event <clears throat> i na sam start odbieramy gracza 90+ i to jest Arabia Saudyjska, środkowy pomoc, środkowy obrońca i <clears throat> Al Bulaihi. Al Buraihi. <clears throat> Więc teraz przechodzimy do tego. Do FIFA World Cup i odbieramy jeszcze te punkty. 1000 gemów. 150 rewards pointów. <clears throat> No i 60 plus player, program player. Skilli 79. I teraz <clears throat> 20 skill boostów. I teraz jeszcze tutaj 10 tysięcy coinsów, a więc przechodzimy teraz do main i w main mamy tutaj do zagrania 3 mecze z Portugalią od 50 minuty 0-1. I teraz mecz z Portugalią, Bergwijn, Bernardo Silva, Otavio, Estupinian. I teraz Messi, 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 Ankara Messi, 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 Messi! 54 minuta meczu i Leo Messi strzela bramkę wyrównującą. A więc teraz Otavio, Palhinha, Palhinha, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Teraz Neymar Junior, Neymar, Bergwijn. I teraz Casemiro, Casemiro, Messi, Messi. Łohoho, łohoho. <clears throat> Ależ przestrzelony strzał. Teraz Rui Patricio, João Cancelo. <clears throat> I teraz Bernardo Silva, Bernardo Silva. Podanie do Otavio, Otavio. Teraz Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Vidic, Messi. I teraz Bergwijn. <clears throat> Zagranie do Neymara, Neymar, Neymar. Ależ obrona Rui Patricio, Neymar. I kolejna obrona <clears throat> bramkarza Portugalii. I teraz tutaj wrzutka Ronaldinho. I teraz Neymar. <clears throat> Nie ma bramki. <clears throat> I teraz Rui Patricio, Guerreiro, Diogo Jota. <clears throat> <coughs> A więc teraz Eric Dier. Eric Dier. Casemiro. Teraz Bergwijn. Aj, aj, aj. Piłka wyszła na out. <clears throat> I teraz Guerreiro. Diogo Jota. I teraz Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Podanie do Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. <clears throat> Bernardo Silva. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bernardo Silva. Bernardo Silva. I Hugo Lloris broni. Teraz <clears throat> Lloris. Podanie do Neymara. Neymar. I teraz Pepe ma piłkę. Pepe podanie do Palhinhi. Palhinha. <clears throat> Palhinha, Otavio. Cristiano Ronaldo. I teraz Vidic. Ruud Gullit, Gullit. Bergwijn. Messi. Ronaldinho. Pepe. I teraz <clears throat> Estupinian z autu. Ronaldinho. Ronaldinho zagranie do Ruda Gullita. Ruud Gullit. Gullit. Ronaldinho. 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 Aj. Neymar. Casemiro. Messi. Messi. Neymar. 87. minuta meczu i nie ma bramki. Na 2-1 i teraz Rui Patricio podaje do Guerreiro. Teraz Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Palhinha, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, 4 minuty doliczone i teraz Dier, Neymar, Ronaldinho, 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 Ruud Gullit, nie ma bramki! I teraz Neymar, Messi, Messi, ostatnia minuta meczu i strzela bramkę Messi i wygrywa drużyna <clears throat> Bayernu. <clears throat> Ależ co to była za emocjonująca końcówka meczu. <clears throat> A więc teraz <clears throat> odbieramy punkty. I teraz przechodzimy do następnego meczu. Tym razem od 50 minuty 0-1 z Brazylią. <clears throat> I teraz <clears throat> Brazylia zaczyna. Teraz Neymar. Bergwijn. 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 I gol Neymara na 1-1.
<clears throat> Obrona Brazylii <clears throat> była pogubiona. Rosival Eduardo, Josue, Oswaldinho, Oswaldinho, podanie do Adriano Bisei, Bisei, <clears throat> Rosival Eduardo, Adriano Bisei, Bisei. Ohoho, 2-1 do Brazylii. Tego się nie spodziewałem. I teraz Messi, Gullit, Neymar, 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 Bergwijn, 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 Bergwijn. Ronaldinho nie zdążył do piłki. Jest 62 minuta meczu i jest 1-2. I spokojnie Vidic, Nemanja Vidic. <clears throat> Podanie do Bergwijna, Bergwijn. Messi, Messi, Ronaldinho. Czy zdąży Ronaldinho? Zdążył Ronaldinho, Ronaldinho. Neymar! 2-2. <clears throat> Brazylijska bramka. <clears throat> Asystent Brazylijczyk i strzelec Brazylijczyk. I teraz Rosival Eduardo, Rosival Eduardo, Oswaldinato, Oswaldinho Nato, Rosival Eduardo i teraz Estupinian, Estupinian i teraz Messi, Messi, Bergwijn, Bergwijn i teraz Ruud Gullit, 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 Ronaldinho, aj, spalony był i jest 2-2 nadal, 73 minuta meczu. <clears throat> I teraz Rosival Eduardo, Rosival Eduardo, <clears throat> Nemanja Vidic, Casemiro, Bergwijn, Gullit, Ruud Gullit, Ronaldinho gol! 78 minuta, 3-2. Ronaldinho strzelcem bramki. <clears throat> I teraz Adriano Bisei, Rosival Eduardo, Casemiro, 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 Ronaldinho, <clears throat> Messi, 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 broni to bramkarz, Messi i wybicie piłki przez Brazylię. Estupinian, zagranie do Gullita, Ruud Gullit. Sędzia nie odgwizdał faulu i teraz Marquinhos.
Hugo Lloris. Lloris, zagranie do Bergwijna, Bergwijn. I teraz Neymar. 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 I słupek. <clears throat> Josue wbija piłkę. I teraz ostatnia akcja meczu. Eric Dier. Wrzutka. Broni to Lucas. <clears throat> Bramkarz Brazylii. I wygrana z Brazylią <clears throat> 3-2. <clears throat> A więc teraz przechodzimy do kolejnych punktów. 23 skill game'y. <clears throat> I teraz tutaj będzie 7 do odebrania questów. I teraz <clears throat> kolejne kredyty i teraz tutaj claim. I teraz tutaj. I teraz przechodzimy sobie tutaj do <clears throat> Star Passa. A w Star Passie mamy logo. Teraz odbieramy jeszcze ostatnie questy. Oj, oj, oj. Questy! Questy! No nie! Questy, szybko! Pierw to. Dobra. Odebrane. To. Odebrane. I teraz przechodzimy do main. Kurczę. Main. Tutaj. Main. Ostatnie 3 sekundy <laughs> i zdążyłem włączyć mecz. <clears throat> Więc teraz mecz się już ładuje. <clears throat> I mecz z Anglią od 30 minuty 02. Bergwijn, Casemiro. <clears throat> Mason Mount. Sterling. Gullit, Ruud Gullit. Ronaldinho. Messi. Ronaldinho. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. I broni to bramkarz.
Ronaldinho. <clears throat> Bergwijn. <clears throat> Nie ma bramki. Pickford. Kyle Walker, Kyle Walker, Kyle Walker. Phillips. <clears throat> Casemiro. Vidic, Vidic. Neymar. Messi! Ależ to mogła być asysta Neymara. Maguire. Neymar. Phillips. <clears throat> Gullit. Casemiro. Messi. Ale zagranie Messiego. Ronaldinho. Ronaldinho. Gol. <clears throat> 1-2. 45. minuta meczu i Ronaldinho strzela bramkę. A więc jeszcze 45 minut na strzelenie dwóch bramek. Rice. I sędzia kończy pierwszą połowę meczu. A więc teraz <clears throat> przechodzimy do drugiej połowy. Rice. Marquinhos. Casemiro. Bergwijn. Bergwijn. Casemiro, Neymar. Neymar! Aż <clears throat> obrona Pickforda. Ronaldinho. Casemiro, Gullit. Słupek. <clears throat> Teraz Estupinian. Vidic. Casemiro. Casemiro, zagranie do Ronaldinho. Ronaldinho. Neymar. Ależ to jest niebezpieczny atak. <clears throat> Ronaldinho na lewym skrzydle. Messi w ataku. I na prawym skrzydle Bergwijn. Neymar jeszcze na środkowym pomocniku ofensywnym. Ronaldinho. Bergwijn. Bergwijn. Aj, Pickford łapie piłkę. <laughs> Jest 2-2 nadal. Estupinian, Eric Dier, Bergwijn, Ronaldinho, gol! Ronaldinho. <clears throat> Teraz Anglia, Sterling, Rice, Messi, Bergwijn, Ronaldinho, Ronaldinho, <clears throat> 4-2.
I Ronaldinho, <clears throat> chyba druga bramka w tym meczu. Jak nie trzecia. Ale druga na pewno. Gullit. Ronaldinho, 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 Neymar. Neymar! <clears throat> Broni to bramkarz. Teraz Casemiro. Casemiro! <clears throat> Kolejna obrona bramkarza. Ruud Gullit. Ale zagranie, szkoda, że to nie skończyło się bramką. Teraz Ruud Gullit, czy zdąży do piłki? Nie zdążył do piłki Ruud Gullit. Ale od autu Kyle Walker. Phillips. Ruud Gullit. Ruud Gullit. Messi, Messi. Kane. Harry Kane. <clears throat> Harry Kane. Raheem Sterling, Sterling. Foden, Phil Foden. I teraz piłkę ma Hugo Lloris. Marquinhos. Hugo Lloris. Wybicie piłki Llorisa. Teraz Chilwell. Chilwell. Rice. Mount. Kane. Harry Kane. Sterling. Raheem Sterling.